Jeśli chcesz zacząć nagrywać, ale nie wiesz, od czego zacząć, masz pewne obawy lub po prostu coś powstrzymuje Cię przed naciśnięciem tego przycisku, to fajnie byłoby zobaczyć luźną rozmowę kogoś, kto dopiero zaczął. I właśnie tym kierowałem się przy tworzeniu e, materiału, który właśnie jestem w trakcie nagrywania na jutro. Oczywiście na ostatnią chwilę, jak zawsze. Natomiast y, to właśnie koncepcja tego była taka, że kiedy ja zaczynałem nagrywać, nie mogłem znaleźć nigdzie materiału, w którym ktoś, kto w sumie dopiero zrobił ten krok, e, mówi co i jak, e, co z czym można e, i jak do tego podejść. E, widziałem masę gdzieś tam takich kontentów, które skupiały się na tym, wiecie, jak maksymalizować wyświetlenia, jak e, osiągnąć e, super wyniki, jak robić ekstra miniaturki. Wszystkie takie rzeczy o tym, jak być po prostu najlepszy i było to robione przez osoby, które mają tam dziesiątki, setki tysięcy, milionowe wyświetlenia. No ale jakby ja nie czułem, że to ze mną rezonuje i brakowało mi właśnie czegoś takiego, żeby usiąść w cudzysłowie z drugą osobą przy kawie, po prostu jakby wiecie, posłuchać, jak do tego podejść, bo łatwo się mówi, weź kamerę i zacznij nagrywać. Sam byłem w tym miejscu i rozpoczęcie nagrywania zajęło mi prawie dziewięć miesięcy, o czym mówiłem jeszcze kiedyś. I dlatego właśnie uznałem, że zamiast nagrywać dzisiaj materiał o procesach, nad którymi aktualnie pracuję w Pixelcraft, o czym też Wam opowiem, to właśnie chciałbym nagrać taką krótką rozmowę przy kawie między mną a Tobą, tak żeby po prostu powiedzieć, jak wygląda takie pierwsze doświadczenie, czego się spodziewać, bo myślę, że to naprawdę może dużo pomóc. Też byłem w tym miejscu i właściwie cały czas jestem, także jeśli jesteś zainteresowany czymś takim, to pewnie wrzucę to jutro o osiemnastej. Także to tyle. Dzięki wielkie i mam nadzieję do, do zobaczenia.